Nie wiem, jak będzie lepiej, tak czy tak. Zobaczymy. Witam wszystkich. W dzisiejszym dniu przyszła do mnie gra, którego, na którą czekałem. Niestety nie załapałem się na Kickstartera, ale udało mi się zdobyć przez internet. Okazuje się, że można zdobyć, właściwie kupić je jeszcze w, normalnie w sklepach internetowych Francji. Jest to wersja Kickstarterowa, przynajmniej tak było opisane na stronie. O czym zaraz się przekonamy, jak otworzymy to piękne pudło. A jak widzicie, chodzi tutaj grę Mysthea wydawnictwa Tabula Games. Niedawno było ono rozsyłane z Kickstartera, a niedawno również zakończyła się kampania, można powiedzieć, siostrzanej gry do tej o nazwie Ikaion, na którą również czekam, wsparłem. Dodatkowo otrzymamy jako bonus za zamówienie Ikaiona Mysthea The Fall, która łączy elementy z gry zarówno tej, czyli Mysthea, oraz Ikaiona, który może dojdzie do mnie w przyszłym roku. Niestety nie pamiętam dokładnie, kiedy mają być rozsyłane. Także nie mówiąc zbyt dużo, przejdźmy do otwarcia tego pięknego pudła. Oczywiście jak zwykle jestem nieprzygotowany. Nie mam z sobą żadnego noża, nic, ale ostre pazury się przydają, więc nie ma wielkiego problemu. Oczywiście pudło, jak widać, spore jest. Również swoje waży, więc nie będzie tutaj problemu. Później to wyrzucę. A cóż to tutaj widzę? No to ci ciekawe. W wersji francuskiej, jak się okazuje, było takie oto taki oto dodatkowy element kartonowy. Okazuje się, że jest to po prostu tył pudełka, tylko że przetłumaczony na język francuski. Powiem wam ogólnie, pudełko mi się bardzo podoba. Jest kolorowe. Dodatkowo są dodatkowe wytłoczki. Jest bardzo fajnie zrobione. Elementy świecące się. Piękne jest po prostu. Mnie się bardzo podoba. Ale wydaje mi się, że nie musicie oglądać mojej facjaty. Bardziej was pewnie interesuje sama gra, więc zobaczmy, co my tutaj mamy. Nie będzie to łatwo otwarcie tego z jedną ręką, ale jakoś sobie poradzę. A może być, że będę musiał wyciąć ten kawałek z filmu. Będzie to pierwszy mój, to jest ogólnie pierwszy mój unboxing.
Pierwszy mój bar taki bardziej komercyjny, komercyjny, jasne. Już ja widzę, jak ty dostaniesz z tego jakąś, jakąś złotówkę albo cokolwiek innego. Jajca sobie można robić. No, come on. No, nie chcę ze mną współpracować to pudełeczko. Chwileczkę. Muszę sobie pomóc metodą taką malutką. Wielki włochaty gość otwiera pudełko. Będzie polew. Ok. O, jest. Chodź tu, piękności, ty moja. Już biorę kamerę. I zobaczmy. Już odkładam trochę dalej, byśmy widzieli. No, jeszcze ze mną chce walczyć. Widzieliście coś takiego? O, jest, udało się. Pięknie. Ło. Oczywiście pierwsze co widzimy to planszetki. O kurczę. Tutaj mamy, o zobaczcie. Tutaj mamy, nie wiem czy to będzie widać. Mhm. Oczywiście jest do góry nogami, jak to standardowo ja. O, zobaczcie. Środek pudełka też jest piękny. Oczywiście wytłoczone Mysthea. O, symbole, kurczę. Hmm, piękne. Oczywiście wspierający, nadrukowani wewnątrz. Piękne. O, przejdźmy dalej. No. Mamy planszetki gracza, o ile się nie mylę, dla frakcji. Podoba mi się bardzo grafika na nich. Oczywiście mogę się mylić, bo jestem czasami jak z... tak z obu stron. Tutaj mamy o, znaczniki, jedną z wysp, instrukcja. Oczywiście po francusku, skoro kupiłem ją na francuskiej stronie, więc ona również będzie po francusku. Nie, nie ma problemu z znalezieniem takiej w internecie. Piękna, kolorowa. Będzie co się czytać, w co się wzgłębiać. Nawet nie będę próbował czytać po francusku, gdyż osoby, które znają ten język, prawdopodobnie by mnie zamordowały. Jedyny minus tego wszystkiego jest taki, że objaśnienia kart tutaj są również w języku francuskim.
Więc na szczęście będą P D F, więc da się teraz to, to co bardzo liczyłem. Kurczę, piękne figurki. Mm. Wstanę, żeby było lepiej widać. Kurczę. Zobaczcie. Oczywiście się bardzo cieszę. Wersja kickstarterowa, więc są dodatki. Mm. Najpierw o, tutaj zobaczmy pod spodem, co my tu mamy. Ja pierniczę. Bardzo mi się podoba. No, woreczek jest, golemy, zapach plastiku. Dobrze. Stwórzmy może najpierw to. Tutaj pierwsze pudło zabezpieczające. Ej, trzeba będzie troszeczkę miejsca zrobić. Gadam i gadam i gadam, wiem. Mm. Golemy, kurczę, już mi się podobają. Przed co pierwszym razem wyciągnąłem. Chwileczkę. O, jasno, jasno. Oczywiście, że będzie zaklejone. Mm, standardowo. Ale dobrze, że... Chwilę przykleimy tutaj. O. Mogłem z drugiej strony odkleić. Byłoby łatwiej. O, zobaczcie. Ja piernicz. Zobaczmy, czy będzie widać. O, teraz. Kurczę, podobają mi się detale. Nie znam się aż tak bardzo na figurkach, ale bardzo mi się podobają. No, właśnie tej piękności. Nie jest najprzystojniejszy, chociaż wygląda i tak kozacko. Bardzo mi się podobają te figurki. Bardzo, bardzo fajne. Co ten to tutaj trzyma? <laughs> Jakiś beach page, coś. Nie mam pojęcia. O, o, tutaj co mam za chudzielca. Niestety. To jest jakaś maska? Tak. O. Dwie. Dwa noże. Miecze. Maczety to nie są. O. Tutaj mam już te większe figurki. O, ten troszeczkę waży swoje. Kurczę. Tutaj coś, co przypomina takiego mecha. O, osiemnaście. Takie trochę to... Oczywiście tak, to ja to, że ja widzę, nie znaczy, że moja kamera jest w stanie to złapać.
O. Yeah. Super. Mhm. Drugi. O, i teraz ten największy. Największa z figurek, bynajmniej w tej, w tym trayu. Czy taczce na, fi- tacce na figurki, jak to woli. Postawmy kolegę na stole. Ładnie wygląda tutaj. Kurczę, miecze są. No trochę się bałem, że jest to troszeczkę takie miękkie, ale tak chyba te figurki są. Teraz będę musiał pamiętać, żeby <laughs> nie naciskać ani nie zrobić nic, bo ja to jestem zdolny. Jeszcze jestem w stanie przed pierwszą grą uszkodzić figurki. Także moje zdolności nie znają granic. To jest standardowe. Tego gracza. To co to jest? Hm, nie mam pojęcia, co to jest. Się okaże. Jak przeczytam instrukcję oczywiście. Tutaj karty. Malutkie. Podoba mi się. Co to znaczy? Dwa coś robi. Przywołuje portal albo... Jejku. Hmm. Oczywiście to jest w języku, którym e, bardzo dobrze znam. Znam z tego języka jedynie liczby. No i te iksy. <laughs> Gwiazdki też rozróżniam, jednakże nie jestem w stanie czytać po japońsku. Może brata poproszę kiedyś tam. Tutaj mamy golemy. Te też są dosyć spore. To jak krasnoludy wyglądają takie z kamienia. Trochę mi się tutaj przypomina jedna z gier, które grałem. O, dwie pozy oczywiście ich. Kurczę, pięknie wyglądają. Dziewięć. Czy one mają wszystkie? Nie, mają. O, i tutaj mamy figurki. Od tego mogłem sobie zacząć. Zaraz po potworach. Figurki postaci. Kurczę. No ładne, ładne. Oczywiście świat fantasy taki oczywiście stworzony. Więc musi być osoba przypominająca czarodziejkę. Niestety światło nie pada tak dobrze. Wybaczcie, że wszystkich nie pokażę. Po niektóre. Ale powiem, że no to jest chyba tutaj ten...
No, podobają mi się naprawdę. Te figurki mi się podobają. Też są piękne i te. Ale pie. Koleś trochę przypomina mumię. Nie wiem, czekaj, to jest dwóch. Bliźniacy czy jak? Ech, miałem sobie odświeżyć postacie w tej grze, jednakże oczywiście ja jak zwykle nieprzygotowany się napaliłem, gdyż gra przyszła, więc trzeba wyciągnąć. Dobrze, i tutaj mamy drugi. I drugi tray, tak, i to jest reszta. Zatem zrobimy tutaj tą mądrze, albo i nie. Tutaj również jest zabezpieczone. Co my tutaj mamy? Znaczniki, nieznaczniki. Trochę tych znaczników tutaj jest. Takie potwornickie. Ciekawe wyglądające. No. Widzisz tutaj. O, troszeczkę nie musicie oglądać mojej spodni. O, kolejne znaczniki. Czy znaczniki. Znam dla, na figurki. Można sobie podłożyć znaczniki. No. Ładnie, ładnie. O. Kosteczki, nie kosteczki. Trochę to przypomina żółwie. Nie mam pojęcia do czego to, ale będzie fajnie. Tutaj mamy o, fajny ten woreczek, fajny materiał. Nadrukowane logo Mysthea. Oczywiście kolejne karty. Reszta tutaj. Jak zwykle do góry nogami. Tapowanie karty daje chyba trzy punkty zwycięstwa. Nie mam pojęcia. Patrzmy może jednego z tych maluchów. One są naprawdę fajne. Też fajnie wyglądają. Ciekawe, czy tam się... Czy uda mi się dać zooma na takiego małego. Prędzej chyba na te, które leżą. No co? O, jest, udało się. Kurczę, ale mają krzywe gęby. Ale wyglądają bardzo fajnie, powiem. Są różne, jak widać. No ładnie. Jedne wyglądają z tarczami. Jedne bez. Jedne... Pff, jakiś miecz. O, a ten tutaj? No zobaczcie. Mam taki tutaj rodzynek. Obrócony tyłem do nas. No, co ty się tak wstydzisz się, czy jaki grzyb? Come on, chodź tu, wyłaź. A, to jeden z tych. Widzicie, jeden z takich. No, kolega się przed nami chciał schować, widzieliście go. Ale też fajne jest troszeczkę szczególików na nich. Jak widzimy, mają na głowach coś. No i kolejnych, kurde, ich jest więcej takich. Prawdopodobnie przy transporcie trochę były porzucane, więc jest duże prawdopodobieństwo, że się po prostu pobracały. Ale Mój drogi kolego, jak widać w porównaniu z palcem nie są jakieś takie olbrzymie, ale są bardzo fajne. Jeśli o to chodzi. Dobrze, tutaj mamy... Dobrze, połóżmy to tutaj. Kolejne planszetki. Oczywiście, o, funkcja zoomu działa jak działa. Też ładne. O! O, to chyba Wolfirion siedzi tutaj w tle. <laughs> Właśnie, Wolfiriona również wsparłem i będzie można jego figurkę używać również do pewnych zasad. To jest właśnie fajne w tych grach Tabula Games, bo bardzo yy, bardzo często właściwie oni bardzo współpracują z współpracują, słuchają swoich wspierających graczy i naprawdę można yy, tutaj powiedzieć, że no więcej tego jest. A tutaj jest. Trochę jest tych planszetek. Tutaj reszta wysp. Pozostałe cztery wyspy. No nie ma co. To oczywiście się wszyscy domyślałem, że to jest plansza. Ja jej na razie tutaj nie rozłożę. Już muszę uprzątnąć tego stół. O, tutaj mamy pla- kolejną planszetkę. No. Do góry nogami nie za bardzo. No, ładna, ładna. Już bardzo grafiki mi się podobają. A tu mamy... Tak, tak, to jest właśnie to, o czym mówiłem. To są wspomagające, to jest... No i to troszeczkę będzie bolało, gdyż to jest jedna z kart pomagających. O, i znowu, również tutaj, jak widzicie, jest bardzo wiele, proszę wybaczcie, kurczę, odbija się troszeczkę światło. Jest bardzo dużo wspomagających. O Jezus Maria. Aha, to dla każdego gracza jest jedna. Tak to jest, jak się ma, kurczę, halogen tutaj założono. Hm. Dobrze, to odłożymy. Z powrotem do pudła. I spróbujmy może rozłożyć chociaż trochę tą planszę. To na razie schowamy też do pudełka. To może... Oj. No i oczywiście, co? No, bardzo mało do wyciskania tutaj jest, ale o, w sumie jak już jeden wyskoczył, to można go wziąć. Karton jest taki dosyć Powiem, podoba mi się też grafika, widać różne oczywiście symbole, które oznaczają, przynajmniej widzę, wydaje mi się, punkty zwycięstwa, e, punkty nie wiem czego. Różnie można to tłumaczyć, oczywiście. Tak samo jak ja tłumaczyłem instrukcję jedną, więc również to różnie tłumaczyłem. Na razie odłóżmy to na bok. To również i planszetki graczy. Instrukcję na bok i rozłóżmy lepiej lub bardziej planszę. No, trochę jest, trochę chyba się poobijała. Tak troszeczkę. Nie wiem, też chyba podczas transportu, no nic nie poradzimy. Ale... O, udało się. Główna plansza. Widzimy, tutaj będą wyspy. No, ładnie. Także trzeba przyznać, mm, że naprawdę bardzo ładny zestaw. Tutaj oczywiście będą wyspy, tutaj będą te kolejne ery. No, trzeba przyznać, że bardzo fajny zestaw. Oj, nie mogę się doczekać grania. Tylko czeka mnie teraz czytanie instrukcji i nauczenie się zasad. Również może... Również może... Wydrukuję te zasady, nie wiem. Na razie bardzo dziękuję za uwagę, że byliście ze mną, że dotrwaliście prawdopodobnie do końca z moim gadaniem, z moimi głupimi tekstami, których pewnie było trochę, nawet nie zauważyłem. Ale taka jest zawartość Mysthea. Bardzo dużo jest kart. Oczywiście mógłbym je otworzyć. Nie chcę tego jednak robić z prostego powodu. Zostawię to na później, gdyż chcę się zapoznać z instrukcją. Także bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam może ponownie. Miłego dnia życzę. Dzięki.